Mary Lou? Mary Lou? Czy jest tutaj ktoś? Mary Lou! Gdzie jesteś?
Nie jesteś moim mężem!
Twój mąż nie żyje.
Czułam, jakby stanęło mi serce. Co? Jakby w jednej chwili uszło ze mnie życie.
Nie. To niemożliwe. To nie może być koniec.
Nie, nie. To nie jest koniec. Słuchaj.
Dlaczego ten mężczyzna zdjął mi obrączkę?
Co ty wyprawiasz?
Ja będę twoim mężem.
Co?
Poprosił mnie o to, nim umarł.
Więc wstawaj!
Co? Co ty wyprawiasz?
Jesteś moim mężem, więc dalej! Czekałam tu na niego okrągły rok!
Ale ja nie mogę.
Więc nie mów, że możesz go zastąpić.
Ale
Wynoś się stąd!
dałem mu słowo i nigdzie stąd nie pójdę.
Więc cię wyrzucę. Mój płacz, złość, łzy rozdzierały mnie na kawałki. Nic nie mogło uśmierzyć bólu. Próbowałam zapomnieć, ale na próżno. Wszystko przypominało mi o nim. Zwłaszcza ten młody mężczyzna siedzący na moim progu. Wciąż tu jesteś? Zejdź mi z drogi! Jestem bezradna. Wszystko wymyka mi się z rąk.
Mary Lou! Otwórz te drzwi! Słuchaj, nigdzie się nie wybieram! Mary Lou! Proszę!
Dałem słowo.
Być może mój zmarły mąż wiedział, co może się wydarzyć. Nie chciałam dłużej żyć. A jednak on ciągle przywracał mnie do życia. Czego ode mnie chcesz?
Żebyś nie była sama. I chciałbym ubrać się w coś czystego.
Możesz wziąć wszystko, co znajdziesz. Tylko daj mi chwilę.
Pomóc ci się podnieść?
Nic mi nie jest. Dam sobie radę. Uwielbiał tę koszulę.
Przepraszam, ja nie...
Przestań.
Co ty wyprawiasz?
Jak mogłeś odejść?
Nigdy o tobie nie zapomniał. I w każdej chwili myślał jedynie o tobie.
Jakie to teraz ma znaczenie? Nie miałam nawet szansy, by go pożegnać i pocałować ostatni raz. Żegnaj, Patrick. Bardzo cię kocham.
Wiem, że to brzmi jak szaleństwo, ale może powinniśmy spróbować.
To było szaleństwo. Ale złamane serce można uleczyć jedynie troską i czułością. Ten mężczyzna nie mógł zastąpić mi męża. Lecz nagle stał się dla mnie kimś naprawdę ważnym. I chyba ja dla niego również.
To dla ciebie. Patrick mówił, że lubisz róże.
Ale to nie są róże.
Ja nie chcę zająć jego miejsca. Tylko chcę ci dać te kwiaty.
Czasem kłopoty nie pukają do drzwi domu, lecz wchodzą do pokoju z filiżanką kawy.
Czy mogę wejść?
Tak.
Hej. Przyszedłem się pożegnać.
Nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie.
Mary Lou, wiedziałaś, że to się kiedyś stanie.
Nie wypuszczę cię. Straciłam męża i nie chcę stracić też ciebie.
Przynajmniej teraz wiem, że mnie lubisz.
A więc zostań.
Nie rozumiesz? Nawet gdy odejdę, moje uczucia do ciebie nie znikną. Czy przestałaś kochać Patryka, gdy odszedł? Nie, bo miłość trwa, nawet gdy znika ten, kogo kochasz.
Dałeś mu słowo, że będziesz moim mężem. Dotrzymałeś go. Więc teraz przyrzeknij mi, że tu wrócisz.
Przyrzekam. I nie zostawię cię już nigdy więcej.
W tamtej chwili zrozumiałam nareszcie, że istnieje siła silniejsza niż śmierć. To miłość. Jedyne, po co warto żyć i na co czekać.